Dzisiaj w sprawie cen bitcoina i kryptowalut, panie i panowie, mam dobre, ale też bardzo, bardzo złe wieści, jeśli trzymacie teraz bitcoina.
Jeśli interesuje Cię, dokąd bitcoin zmierza w tej chwili w najbliższym krótkim terminie, chcę od razu przejść do wykresów, nie tracąc ani sekundy. Rozwalcie przycisk lubię to do nowego rekordu, jeśli chcecie więcej filmów na tym kanale. Znowu, może zrobiłem tylko 3 czy 4 w ostatnim miesiącu, oczywiście z bardzo dobrego powodu, ale chłopaki, czas działać. Jesteśmy tak blisko startu, zanim rozpocznie się wielka akcja, a po tym jak bitcoin spadł w zeszłym roku do naszego najniższego celu cenowego 81 500, poruszamy się tu bokiem w tym przedziale i wszyscy pytają, kiedy w końcu nastąpi to długo wyczekiwane wybicie. Czy pójdziemy w górę do konkretnego celu cenowego, o którym już wielokrotnie wspominaliśmy, czy może jednak w dół? Cóż, chciałbym teraz zwrócić Państwa uwagę na pewien obszar, a mianowicie na ten fragment tutaj. Panie i panowie, to wygląda bardzo niedźwiedzio. I powiem Wam dokładnie, dlaczego tak się stało. Mieliśmy, po tym jak przez długie tygodnie, a nawet miesiące, rynek poruszał się w bok, w końcu wybicie w górę, a kiedy bitcoin faktycznie zszedł w dół, żeby potwierdzić ten ruch, byki całkowicie traciły swój impet, umacniając to jako fałszywe wybicie, bez dalszych spadków.
I dokładnie bitcoin można było dosłownie złapać dno tutaj, zrealizować zyski tutaj, ponieważ idealnie potwierdziliśmy też wsparcie. Więc tak, to są bardzo złe wieści, nie mogę tego po prostu inaczej ująć, ale mówiąc, że to jest bardzo źle, wybijając się, potwierdzając to jako fałszywe wybicie, idąc niżej.
Jednakże ostatni punkt oparcia, na którym my, byki, praktycznie możemy polegać, to to, że potwierdzaliśmy poprzednie wsparcie jako stale utrzymujące się na 80 tysięcy dolarów z odbiciem do 90 tysięcy. Jednakże to jest czerwona linia. W momencie, gdy bitcoin spadnie poniżej 88 tysięcy dolarów, zamknie dzienną świecę poniżej 88 tysięcy dolarów, zapewniam Was, że jest o wiele bardziej prawdopodobne, iż nie będzie to fałszywe wybicie, lecz potwierdzony spadek w dół. Jest dla nas niezwykle ważne, aby pozostać w miarę neutralnym lub mieć optymistyczne oczekiwania na przyszłość. Wow, to jest szalone. Naprawdę potrzebuję więcej snu. Właśnie podróżowałem. Widziałeś pewnie moje relacje na Instagramie. Aby pozostać w miarę neutralnym lub lekko byczym dla bitcoina, musimy utrzymać 88 tysięcy dolarów amerykańskich jako wsparcie dla bitcoina. Jeśli nie, zrobi się bardzo brzydko, a ja zaktualizuję Was o tym, gdy nastąpi kolejny decydujący ruch dla bitcoina. Musicie subskrybować kanał poniżej, naciśnijcie subskrybuj, naciśnijcie dzwonek i naciśnijcie wszystko. I upewnijcie się, że pamiętacie, że mam kanał o zdrowiu, przypięty komentarz.
Codziennie wrzucam jeden film. Tutaj mówię o tym, jak jeden cudowny płyn jest tani, kupisz go w supermarkecie, spala tłuszcz, zabija stres dosłownie w jeden dzień. Link poniżej. Pamiętajcie, żeby śledzić kanał zdrowotny MMR. To niesamowite, że niektóre z tych filmów naprawdę stają się wiralami. Zobaczymy się bardzo szybko w następnej rundzie. I pamiętajcie, jak zawsze, papa.